Siemaneczko, Szakal z tej strony, witam Cię na kanale i witam Cię w Szybkich Rozpakach. Jest to kolejny materiał z rozpak M K G, czyli marzenie każdego gracza czerwcowo-wrześniowego, a teraz rozpakujemy tylko jeden z trzech, bo dwa nie doszły, wentylatorów na dodatkowych do obudowy. No, to jedziemy. Zobaczmy, jak tutaj ten wentylek wygląda. Czy jest podobny do wentylków, które są dodane w chłodzeniu, czy nie? No chodź. To będzie wentylek na tył obudowy. Tak, dokładnie taki sam. Pudełeczko. Wentylek. Śrubki montażówki. Wentyl, wyjdziesz? Wychodzi, wychodzisz. Czekajcie. Słucham tam, czy śmigłowiec znowu nie leci, żeby nie było. To motocykl. To nie ten dźwięk. Słychać coś? Wiaterek. Także kabelki zasilające do um, kontroli. Co tu mamy jeszcze? Jakby ktoś chciał tabliczkę, to tu. No, myk, myk, myk. O, teraz leci samolot. Tutaj tak mam, że co kilka minut lądują, więc cały czas je słychać. Także wentyl jest fajny. Na pewno się dobrze przysłuży. No, to by było na tyle i został nam ostatni komponent. Za chwilę do niego wracamy. Obudowa. Pa! Przegadałem.